Marie Kondo, która zrobiła prawdziwą furorę swoim podejściem do porządkowania domu, niedawno ogłosiła, że jej priorytety się zmieniły, ponieważ właśnie przyszło na świat jej trzecie dziecko i tym samym to, jak wygląda jej dom, nie ma już teraz tak wielkiego znaczenia i odrobina bałaganu jest jak najbardziej okej. Czy to powód do tego, żeby przekreślić wszelkie dokonania Marie Kondo? Na pewno nie, bo jak nikt inny zmieniła ona świadomość ludzi i to na całym świecie w temacie nie tylko organizacji domu, ale i naszego stosunku do rzeczy, które posiadamy. Ale myślę, że to dobry powód, żeby przyjrzeć się jej metodzie, metodzie KonMari, krytycznym okiem. Dziś powiem Ci o pięciu powodach, dlaczego uważam, że ta metoda nie jest stworzona dla osób z A D H D. Ale żeby nie koncentrować się tylko na negatywach, chcę też powiedzieć o dwóch rzeczach, za które jestem Marie Kondo wdzięczna. Cześć, tu Joanna Pfeiffer, a to jest podcast Ogarnij chatę z A D H D. To miejsce dla kobiet z A D H D, które chcą mieć uporządkowany dom, ale bez ciągłego sprzątania, za to z głową i sercem, czyli z łagodnością do siebie i uwagą na swoje potrzeby. Gotowa? A więc zaczynamy! Ponieważ dziś popatrzę krytycznym okiem na metodę organizacji domu proponowaną przez Marie Kondo, dzisiejszy OGARNIZer będzie wyglądał odrobinę inaczej. Jeśli jesteś tu po raz pierwszy, to już tłumaczę, że OGARNIZer jest takim dodatkiem do podcastu, który możesz pobrać klikając w link w opisie do tego filmu. Jest to kilkunastostronicowy P D F, który składa się z podsumowania podcastu, ale przede wszystkim ćwiczeń albo quizu lub innych pomocnych materiałów związanych z danym tematem. Dzisiejszy OGARNIZer to combo, który składa się z trzech poprzednich ogarnizerów. To materiały, które najbardziej przypadły do gustu słuchaczkom mojego podcastu. Może dlatego, że są bardzo praktyczne, a więc związane z metodami na porządkowanie własnej przestrzeni. W tym ogarnizerze znajdziesz więc mój autorski harmonogram sprzątania, niestała stałość, wraz z przykładową listą zadań, którą możesz zaadaptować na własne potrzeby. Grę w bingo, dzięki której wypróbujesz aż osiem fajnych sposobów na odgracanie własnego domu i w końcu na przykładzie nadmiaru kubków pokażę Ci, jak podejmować decyzję o tym, z którą rzeczą rozstać się bez żalu. Jestem przekonana, że te materiały dadzą Ci solidną podstawę do tego, żebyś mogła zacząć organizować swój dom z łagodnością, ale też i dobrym planem. Jedną z podstawowych zasad metody KonMari i pierwszą, o której chcę dziś wspomnieć, jest jednorazowe, intensywne porządkowanie. Metoda KonMari zakłada więc, że odgracanie powinno być jednorazowym, kompleksowym procesem, a nie stopniowym, codziennym zadaniem. Celem jest, aby raz na zawsze uporządkować swoją przestrzeń, a więc można by tą zasadę podsumować jednym zdaniem. Najlepiej jest posprzątać wszystko naraz w krótkim okresie czasu.
O tym, dlaczego jednorazowe wielkie sprzątanie nie jest dobre dla ciebie, zwłaszcza jeśli masz A D H D, mówiłam w tamtym tygodniu w odcinku zatytułowanym Ekstremalne metody odgracania dla osób z A D H D przy okazji omawiania metody Weekendowy Maraton, ale też w pierwszym odcinku mojego podcastu o tytule Zanim będziesz chciała połykać żabę, sprawdź, czy na pewno warto, o antyradach dla osób z A D H D. Zapraszam Cię do odsłuchania tych odcinków, a tu wspomnę tylko o moim zdaniem największej wadzie tej metody w kontekście osób z A D H D, a mianowicie taka metoda zakłada działanie na pełnej parze, włożenie w działanie trzysta procent swojej energii, sił, czasu. Po prostu wszystko musi być ustawione pod porządkowanie domu. I to w konsekwencji doprowadza do naszego wypalenia i też niechęci do porządkowania domu w przyszłości. A to, co ja wiem z pewnością, co mi nie służy jako osobie z A D H D, to jest wpadanie właśnie z skrajności w skrajność. Druga zasada, która łączy się ściśle z taką wielką i szybką akcją porządkową, czyli tą zasadą numer jeden, to pozbywanie się wielu rzeczy naraz. I tu kryją się trzy niebezpieczeństwa. Po pierwsze, proces decydowania o losie dużej liczby przedmiotów naraz może być dla nas bardzo paraliżujący i możemy czuć się przytłoczone ilością decyzji do podjęcia. Drugie niebezpieczeństwo. Jeśli wyrzucimy za dużo rzeczy naraz, będziemy tego autentycznie żałować, a na pewno istnieje takie ryzyko. A to żałowanie, poza tym, że będziemy się źle czuć z tym, że pozbyliśmy się czegoś, co nam było potrzebne, może nam bardzo przeszkodzić w tym, żeby pozbywać się rzeczy w przyszłości. Ja się kiedyś pozbyłam obieraczki do warzyw, no może taka prozaiczna rzecz, ale jednak dobrze obrazuje, że jednak y, takie pozbywanie się także prozaicznych rzeczy też ma jakiś duży wpływ na to nasze poczucie żalu. Więc pozbyłam się tej, tej obieraczki do warzyw, bo stwierdziłam, że trzy to już jest lekka przesada i w następnym tygodniu zgubiłam te dwie, które zostawiłam. One po prostu zniknęły bez śladu. I ja to pamiętam do dziś i nadal mam poczucie straty w związku z tym. Możliwe, że też pamiętam tą sytuację po prostu jako takie, taki pech, zrządzenie losu, że nagle zniknęły mi dwie obieraczki do warzyw, ale rzeczywiście to gdzieś poczucie straty nadal we mnie jest. Ale nie mówię tego, żeby cię zniechęcić do pozbywania się rzeczy. Mówię to po to, żeby nie udawać przed tobą, że nigdy, przenigdy nie zdarzy się, że będziesz żałować pozbycia się tej czy innej rzeczy. Ale chcę cię zapewnić, że uczucie wolności i sprawczości, które kryje się z kolei za uwalnianiem się od nadmiaru rzeczy, jest o wiele bardziej satysfakcjonujące i mi na pewno wynagradza to poczucie straty związane z tym, że nie mam, czy nie miałam przez jakiś czas obieraczki do warzyw. Bo liczyłam, że się znajdą, oczywiście. <laughs> Ale tak może być tylko wtedy, kiedy nie będziemy żałować non-stop. Czyli to poczucie satysfakcji możemy mieć tylko wtedy, kiedy nie będziemy miały uczucia żalu i straty non-stop. Od czasu do czasu jest to, uważam, nieuniknione, a na pewno też na początku naszej drogi. A żeby nie żałować za wielu rzeczy, musimy się z nimi rozstawać w umiarkowanym tempie, na pewno nie w tempie ekspresowym. A więc odgracanie naraz w krótkim okresie czasu grozi nam tym, że będziemy dużo naszych decyzji żałować, bo często są potrzebne dwa, trzy podejścia, a może i czasem i więcej, zanim się ogarnie stan swoich rzeczy tak, żeby być zadowoloną. I to zadowolenie będzie trwało przez jakiś czas. Później może się wydarzyć, że będziemy znowu odczuwały potrzebę zmniejszenia ilości naszych y, rzeczy. Więc jest to jakiś proces i chcę też przez to powiedzieć, że zna-, zanim znajdziesz swoje optimum, takie optimum posiadania rzeczy i też zanim zdasz sobie sprawę, jakie masz możliwości, żeby tymi rzeczami zarządzać, to naprawdę potrzebujesz na to odrobinę czasu. Trzecie niebezpieczeństwo. Może się okazać, że staniesz pośrodku swojego pięknie odgraconego mieszkania i nagle zdasz sobie sprawę, że ono nie jest twoje. Tu myślę, że dobrą analogią jest sytuacja z odchudzaniem się, bo to jest tak, jakby dziewczyna, która waży w jej oczach za dużo i postanawia schudnąć, no i chudnie, ale jakąś niewyobrażalną ilość kilogramów w krótkim czasie. Już pomijam nawet fakt, że dietetycy i psychodietetycy o tym mówią, że to nie jest zdrowe dla, dla nas. A więc ta dziewczyna chudnie bardzo szybko i nagle się orientuje, że kurczę, gdzieś zgubiłam po drodze siebie, bo to gubienie kilogramów nie było tak naprawdę jej, tylko głosem z Instagrama czy koleżanki z pracy, która tym Instagramem się karmi i tak wszyscy się karmimy właściwie um, tymi właśnie obrazami z zewnątrz i mamy taki obowiązujący nas wszystkich obraz ciała, czy właśnie obraz domu. A to jest twój dom, to nie jest mój dom i to nie jest też dom Marie Kondo. Dlatego etapami i w swoim tempie. Jeden etap za drugim. Nie masz się do czego spieszyć, dopóki nie poznasz tego, do czego ci się spieszy, do czego chcesz się spieszyć. Ważniejsza jest więc obserwacja, czego chcesz i jak chcesz, niż ekspresowe odgracanie swojego domu. Kolejna, trzecia zasada to ustalona kolejność kategorii rzeczy, którymi powinnaś się zająć. Kategorii jest pięć i są to ubrania, książki, dokumenty, komono i rzeczy sentymentalne. Komono to różnorodne przedmioty, które nie pasują do żadnej z powyższych kategorii. Mogą to być na przykład przybory kuchenne, kosmetyki czy elektronika.
Skąd taka kolejność? Marie Kondo mówi o tym, że ta kolejność pozwala na zajęcie się rzeczami, z którymi jesteśmy najmniej związane emocjonalnie, aż po te, które są dla nas pod tym kątem wyzwaniem. W teorii brzmi to dobrze, ale w praktyce niekoniecznie po pierwsze sentyment jest jedyną przeszkodą, która stoi na drodze do uporządkowanego domu. Skutecznie mogą nas od tego chronić też nasze przekonania typu to marnotrawstwo, albo to nie wypada, albo hmm, może to się jeszcze przyda, które z pewnością znasz, te słynne przyda się. Mi najbliższa jest ta pierwsza, czyli to marnotrawstwo i z nią muszę się najpierw ułożyć, żeby mogła właśnie z większą łatwością pożegnać się z ubraniami, których nie noszę. No właśnie, bo dla mnie największym wyzwaniem są właśnie ubrania. Nie pamiątki czy dokumenty, które są rzeczywiście trudnym, bo okropnie nudną sprawą do ogarniania, ale dla mnie to właśnie ubrania stanowią największy problem. I mimo, że mam coraz mniej rzeczy, których nie noszę albo nietrafionych zakupów, to jednak ja nadal po tylu latach czuję, że mam tu nadal duże pole do popisu, a raczej do poprawy. Kolejna rzecz, nawet jeśli zostałybyśmy przy przywiązaniu emocjonalnym jako jedynym wskaźniku, który pozwala nam lub, lub też nie, rozstać się z rzeczami, to w systemie Marie Kondo przedmioty sentymentalne zajmują osobną kategorię. I tu ma ona na myśli takie rzeczy jak listy, zdjęcia, pamiątki. Ale przecież do tej kategorii możemy zaliczyć też inne przedmioty. Na przykład naczynia, które ktoś otrzymał na ślub, czy inne przedmioty, które mają dla danej osoby szczególne znaczenie. Albo przynajmniej ktoś jest przekonany o tym, że ten dany przedmiot ma dla niego szczególne znaczenie. Więc notabene przedmiotem sentymentalnym może być każdy przedmiot, który posiadasz. Z tego powodu ta kategoria jest w moim odczuciu pozbawiona sensu. Ale moglibyśmy tą kategorię nazwać inaczej, na przykład zamiast rzeczy sentymentalne nazwałybyśmy ją pamiątki, prezenty, listy i wtedy powiedzmy tutaj byłoby ok. Ale jednak ta kolejność, która zakłada odgracanie od rzeczy najmniej sentymentalnych do tych najbardziej sentymentalnych, nie ma moim zdaniem sensu. No bo po pierwsze okazuje się, że wszystkie rzeczy mogą być dla nas sentymentalne, a po drugie dla każdej osoby może to być coś zupełnie innego. Metoda KonMari jest więc metodą bardzo sztywną, która nie uwzględnia indywidualnych potrzeb i preferencji, a co jest w moim odczuciu kluczowe dla osób z A D H D, które często potrzebują bardziej elastycznego podejścia. Dlatego bardzo zachęcam Cię raz jeszcze do pobrania dzisiejszego ogarnizera, który jest alternatywą do takich ściśle określonych i z góry narzuconych metod. Ten OGARNIZer to combo z trzech poprzednich ogarnizerów, które są nastawione na praktykę, ale też zapewnią Ci elastyczność działania. I mam tu na myśli głównie mój autorski harmonogram sprzątania Niestała stałość. Wszystkie info znajdziesz klikając na link w opisie do tego filmu.
Jeszcze innymi mało pomocnymi założeniami jest na przykład położenie danej kategorii, na przykład ubrań czy o zgrozo papierów, w jedno miejsce. No i zakładam, że zazwyczaj będzie to środek pokoju albo łóżko, no tak, żeby mieć gdzie przechodzić wokół tej sterty rzeczy. Ale to jest kolejna konsekwencja tego, że ta metoda zakłada właśnie jednorazowe, wielkie odgracanie. Nieważne więc, czy masz jedną szafę, czy pięć, wszystkie rzeczy mają znaleźć się na środku pokoju i tak właśnie masz pracować. Tu masz podejmować decyzję, czy dana rzecz przynosi ci radość, czy nie, a więc czy ją zatrzymać, czy nie. A jak już się zdecydujesz, co zostaje, a co nie, zostańmy przy ubraniach, to wtedy powinnaś złożyć je w taki, a nie inny określony sposób. I to jest piąte założenie, o którym chcę dziś powiedzieć i które rozumiem, szczerze powiem, najmniej. Bo ja naprawdę starałam się złożyć swoje ubrania w taki specyficzny sposób, jaki proponuje Marie Kondo, w ten konkretny sposób i było to dla mnie bardzo trudne i niepraktyczne z drugiej strony. I rozumiem, gdyby Marie Kondo sformułowała to składanie rzeczy jako taką propozycję, to znaczy takie hej, słuchaj, to jest taki sposób składania, który możesz wypróbować, zobacz, czy to ci pasuje. Ale w moim odczuciu jest to kolejny taki must have. Jak tego się nie ogarnie, no to już cały proces masz jakby tak no niezaliczony. A więc podsumowując, to sztywność i brak elastyczności, a także wymóg postępowania dokładnie z wytycznymi jest tym, co powoduje, że bardzo się od tej metody, od metody KonMari dystansuję. Ale czy jest coś, co cenię w tej metodzie i jej twórczyni? Tak. W KonMari, a więc w metodzie, cenię to, że zaleca ona pracę kategoriami, a nie pomieszczeniami. Nie uważam, żeby to było konieczne, ale myślę, że jest to warte wypróbowania. U mnie się to sprawdziło na przykład z książkami, a więc zajęłam się segregacją książek zarówno naszych, jak i dzieci i dzięki temu, że zajęłam się kategorią, a nie pokojami, mogłam odkryć karton książek ukryty na strychu. Dodatkowy plus był taki, że od razu zajęłam się ich segregacją, co chcę oddać do szkoły, a co sprzedać i dzięki temu ogarnęłam temat bardzo szybko. Odkrycie internetowych skupów książek na pewno mi w tym pomogło, bo za jednym razem chciałam odesłać jak najwięcej książek, więc miałam naprawdę fajną motywację do wyszukiwania książek w różnych zakamarkach mojego domu. A samej autorce jestem wdzięczna za to, że odmieniła sposób patrzenia na rzeczy i ich traktowania. Jej filozofia Spark Joy, a więc niech zostanie z tobą rzecz, która sprawia ci radość, jest dla mnie problematyczna jako metoda na pozbycie się rzeczy, no bo przecież wszystkie moje rzeczy sprawiają mi radość.
Ale jeśli popatrzę na wskazówkę niech ci sprawia radość jako na drogowskaz, że rzeczy nie są po to, żeby je gromadzić, ale po to, żeby moje życie dzięki nim było przyjemniejsze, pełniejsze, radośniejsze, to już jest całkiem inna historia. I to moim zdaniem bardzo ważna historia, bo pozwala mi być bardziej uważną nie tylko na to, czego chcę się pozbyć z mojego życia, ale także na to, czego chcę mieć więcej. Dziękuję Ci pięknie za dziś i słyszymy się już w następny piątek o piątej. Miej się jak najlepiej. Do usłyszenia. Pa!